Pająka.
A z, Zgredzio dalej psujesz?
Znowu. No i znowu zepsuł.
O, kolejna główka.
Ej, co psuje? Znowu.
Ja psuję. I jeszcze mnie o to oskarżasz. Wstydź się! Wstydź się i płoń! Płoń ze wstydu!
Nie ma. Nie.
Płoń ze wstydu!
Uuu.
Głupia lawa! Głupia lawa, zbugowana lawa!
<laughs> Jak to, to cudnie wygląda.
No jaka lawa głupia! Ja nie mogę! Ja on nie może podpalać, ja go nie mogę. Ja się w tej koksy sobie zjem.
Koksa zjadł czy nie?
Nie.
Nie, zwykła super.
Hu.
Fuck!
Z, Zgredzio.
Ale, ale było łatwo podpalać.
Uh.
Ten taki jumper walony skacze jak małpa wszędzie, gdzie po... Wszędzie skacze. Małpa, tyle wam powiem. I to jest małpa i to dosłownie.
Ej, bo ja, ja oddychać nie mogę.
Małpa walona skacze w tą z powrotem, wszędzie tylko jump. Jumpy głupia małpa, jumpy. I jeszcze nawet go podpalić nie mogę, jest ognioodporna małpa. A, dostał. Dostała pipka. No i jeszcze lawę mi ukradł. Okej, mam.
Zgredzio się czegoś najarał.
Żebyś wiedział. Płoń, pa... Płoń pipko. Lawa mi zniknęła. Ty pipko. Pipka.
Lol, ja nie ogarniam, mam lagi jakieś.
Nie, ja idę sobie wszystkie moje bloki żelaza. Robię tyle wiaderek.
A, Amadi, przestraszyłeś Zgredzia. Zgredzio się ciebie boi.
Pałka. Pałka!
No.
To powiedział, że lawy nie mam. Przygotowałem się na taką sytuację. Opcjonalno. Czemu on się nie spalił? Przed lawę, centralnie przed po lawie. Ja... Co jest? Czemu ja tu w lawę weszłem? Jaka to jest zbugowana lawa? System zbugowany, cheater walony. No jaki typek? I dalej moja lawa się zbuguje.
Nie.
Jaki typek? Malu, co się śmiejesz? No jaki typek? Walony. Trzy serduszka, ja uciekam.
Dawaj go, dawaj go! Amadi, dawaj go!
Lecę za typem.
Idę, mam trzy, poczekaj. Wszystkie moje bloki z żelaza, które zdobyłem, przemieniam na wiaderka z lawą.
Ej, ile tych bloków masz?
pięćdziesiąt coś. Dostałem z tego, co mi dałeś, co nie? Mam pięćdziesiąt osiem bloków żelaza.
E, ziomeczki, ja za, z A F K, nie?
Okej, trzynaście wiaderek. piętnaście. szesnaście, yy, dziewiętnaście. Okej, tyle powinno ci stać. dwadzieścia wiaderek z lawą, teraz szukamy lawy.
Amadi, czeka jeszcze jedna rzecz.
Balony murzyny knują przeciwko mnie.
Nikt, ja przeciwko ciebie nie knuję.
Nie.
Nie w ogóle. Okej, lawa jest.
Amadi, załóż to.
Jeszcze cztery. Tak. U ile tego mam? Ja tam nie idę do was na homa, będę se kopał. Będę żył w spokoju. Mam twój mieczyk, Amadi, jeszcze.
Co to nie mój?
Amad, Amadiego, y, co mówię Amadi? Y, Malu.
No spoczko.
To teraz tepnij się na homa i mu go oddaj z łaski swojej.
Do, do,
Załóż to!
tak. To niech do mnie...
Nie, dobra, ja mam zbroję.
Załóż!
Zjem sobie koksa, co ja się tam będę cackał.
Czekaj.
Czekajcie.
Yy, Malu, masz butelki?
Tu są.
Gdzie?
A tu masz na regenerację, jak chcesz potki.
Yy, nie, ja, czekaj. Gdzie są, gdzie są butelki zwykłe? Zwykłe butelki. O, tu są dwie. Okej, dobra, mam trzy. Teraz. Pyk. Ciach, ciach, ciach. Ciach.
Zabierz tą lawę stąd.
Yy.
Postaw tu coś.
Dobra, dobra, wziąłem ją. Yy, poczekaj, teraz potrzebuję brodawki. Masz jedną brodawkę?
Wy się, wy już się skończyliście podpalać?
Jeszcze chłopaki się nie skończyli.